Rozmawiałam z Anią i z Alkiem o tym poście wczorajszym z blizną. Po pierwsze, nie ja go napisałam, tylko został napisany przez Anię i ja go zszerowałam. I każdy, kto... Tam jest napisane, dajcie znać, co myślicie. I w ogóle, czy ludzie nie kumają, kiedy osoba wrzuca dany post, a kiedy jest cross-post? Post o cesarskim cięciu, a wiadro pomyj tam się absolutnie zrobiło, bagno jedno wielkie, że mówiłam, że mamy się wprowadzić do domu, się nie wprowadziliśmy, że nianie pewnie mam, że wszystko dla hajsu zrobię, reklama, reklama. Ja pierdzielę. Czy wy jesteście normalni? Nawet w ogóle mam wrażenie, że po prostu ludzie piszą, co im na język przyjdzie, bo to z tą nianią nie mamy niani. Mówię o tym otwarcie, że ja wstaję do dziecka i cały dzień i noc się nim zajmuję. A to, że cały dzień jestem w telefonie? Naprawdę nie trzeba być geniuszem, żeby policzyć, ile storka ma sekund albo minut i policzyć, ile tych storek jest w ciągu dnia, a ile minut jest w ciągu doby. Ja mam wrażenie, że naprawdę jacyś idioci piszą te komentarze, bo no nikt na takim poziomie intelektualnym by czegoś nie napisał. Kolejna sprawa. Ja prowadzę firmę. Wiecie o tym, że mam firmę? <laughs> I ja też pracuję zdalnie i też muszę nadzorować i dalej muszę żyć. Jak się pracuje na umowę o pracę, to się później idzie na macierzyński i możecie siedzieć w domu i macie płaconą pensję. Ale jak się ma działalność gospodarczą, to niestety nikt mi nie zapłaci za siedzenie w domu i muszę kontynuować to. I ktoś mi będzie pluł, że ja pracuję, a dziecko jest takie małe. To co mam robić? A jak nie będę robić nic, to będziecie mi pluć, że jestem Alka utrzymanką. Więc już nie wiem, co gorsze, naprawdę. Ale tak zastanawiałam się właśnie, co kaliber matek to jest w ogóle jakiś nie z tej ziemi, nie z tej ziemi kategoria, bo one się po prostu niczego nie boją. Ale mam wrażenie, to wy macie tyle czasu, że siedzicie z bąbelkami w domu i plujecie innej matce, jaka ona jest okropna, bo dba o siebie, bo idzie bo pracuje, bo to, bo tamto. Tyle mamy do powiedzenia, co nie, Leoś?